Witam Cię serdecznie na naszym kolejnym porannym, wspaniałym spacerze, podczas którego opowiem o następnym zdrowym nawyku, który stosuję w swoim życiu, a który to nawyk sprawia, że to życie jest jakościowo lepsze. Jeżeli zastosujesz go u siebie, no to prawdopodobnie i potencjalnie w dłuższej perspektywie czasowej również będziesz widział lub będziesz widziała pozytywne tego skutki. Natomiast nie musisz wierzyć mi na słowo, nie musisz mnie kopiować, możesz po prostu to sprawdzić. Kolejnym nawykiem jest pozytywne nastawienie do pieniądza, czy też innymi słowy, myślenie w pozytywny sposób o pieniądzach. Widzisz, ogromna część społeczeństwa, zwłaszcza ludzi, którzy wychowali się w krajach postkomunistycznych, ma dosyć negatywny stosunek do pieniędzy. Uważają, że pieniądze szczęścia nie dają, uważają, że pieniądze są złe, uważają, że pieniądze zmieniają ludzi na gorsze. No i właściwie, mając takie nastawienie, w większości przypadków nie zarabiają dużo pieniędzy, a mogliby je zarabiać, gdyby zmienili tylko swoje nastawienie, a kiedy zmienią to swoje nastawienie, po prostu pojawią się nowe możliwości, dlatego że zaczęliby wtedy również działać bardziej w konstruktywny sposób, no i w sposób taki, który przyniósłby im potencjalnie duże zyski finansowe. Jeżeli chodzi o mnie, o moją skromną osobę, to mam bardzo pozytywne nastawienie do pieniędzy. To znaczy myślę o pieniądzach w pozytywny sposób. I tutaj trzeba zaznaczyć, że nie jestem osobą, która stosuje jakieś afirmacje. Nie. Nie usłyszysz ode mnie manipulacji czy wmawiania tobie rzeczy, że jeżeli będziesz pozytywnie myślał lub myślała o pieniądzach, to te pieniądze same do ciebie przyjdą. Nie będę tutaj promował afirmacji, które polegają na tym, że będziesz przyciągał lub będziesz przyciągała pieniądze, niczego nie robiąc. Tak nie było, nie jest i nie będzie. Jeżeli chcemy pieniądze, to musimy na nie zapracować. Oczywiście niekoniecznie ciężko, ale mądrze. Natomiast same pieniądze nie spadną z nieba, no chyba że mamy jakiś spadek albo wygramy na loterii. W pozostałych przypadkach musimy na te pieniądze po prostu zapracować. Myślę pozytywnie o pieniądzach, dlatego że uważam, że one tak naprawdę ułatwiają życie. Same w sobie nie są ani dobre, ani złe. Są jedynie wyznacznikiem jakiejś wartości. Są również wyznacznikiem jakiejś pracy czy sukcesu, ale przede wszystkim to właściciel, osoba, która zarabia pieniądze i która je posiada, sama poprzez swoje decyzje, działania nadaje tym pieniądzom wartość. Osobiście nie zgadzam się ze stwierdzeniem, że pieniądze zmieniają człowieka. To znaczy uważam, a nie ma gorszej sytuacji czy gorszego przypadku niż, mówiąc tutaj bardzo brzydko, cham, który nagle dorobił się pieniędzy, że pieniądze tak naprawdę nie zmieniają człowieka, tylko uwydatniają i pokazują cechy, które już te ludzie mieli po prostu w sobie. Jeżeli ktoś był chamem, ignorantem, był osobą agresywną, był osobą niemiłą, osobą o wielkim ego, o wielkim mniemaniu o sobie, no to jeżeli nagle zarobi dużo pieniędzy, albo wygra na loterii, albo zacznie mieć jakieś pasywne źródło dochodu, no to te najgorsze cechy po prostu zostaną ujawnione i wyjdą na powierzchnię, ale to nie jest wina pieniędzy, a jedynie to jest pokazanie, że ta osoba już taka po prostu była. A jeżeli ktoś jest dobry, jeżeli ktoś jest miły, uprzejmy, jeżeli ktoś ma otwarty umysł, to w momencie, w którym zacznie zarabiać więcej pieniędzy, tylko i wyłącznie pomogą one mu w tym, żeby te dobre cechy jeszcze bardziej służyły innym, jeszcze bardziej były przydatne w życiu i tak naprawdę pieniądze nie zmieniają ludzi, tylko pokazują to, kim byli już do tej pory. No, ogląda się wiele różnego rodzaju kanałów, na przykład na YouTube, i są podróżnicy, różni coachowie. Nagle wiecie, kiedy takie osoby zarabiają dużo pieniędzy, no to pojawia się ignorancja, ego, ja jestem najlepszy, wszystko zrobiłem sam, nikt mi nie pomógł. A jeszcze w dawniejszych czasach, kiedy pieniędzy nie mieli, no to zakładali, wiecie, różnego rodzaju fundacje, zbiórki, płaszczyli się przed ludźmi, udawana pokora, udawana skromność, udawanie bycia miłym. A tu nagle, słuchajcie, jak zarobili kasę, no to oni są najlepsi, inni się na niczym nie znają, wulgaryzmy, taka, można powiedzieć, pewnego rodzaju pycha i ignorancja. Z kolei jest bardzo dużo osób, które były skromne, miłe, przyjemne, przyjaźnie nastawione do innych i zarobiły dużo pieniędzy, no i dzięki temu w dalszym ciągu są wspaniałymi osobami, miłymi, pomagają wielu osobom i te najlepsze cechy po prostu wyszły również na powierzchnię. Myślę pozytywnie o pieniądzach, dlatego że widzę, że pieniądze dają po prostu możliwości. Tego rodzaju kwestie dostrzega się, żyjąc między innymi na emigracji, gdzie edukacja, służba zdrowia i wiele innych składników, które nas otaczają w życiu codziennym, po prostu nie są bezpłatne. Żeby pójść do szpitala, żeby wysłać dziecko do szkoły, żeby załatwić wiele innych spraw, na wszystko po prostu potrzeba pieniędzy. I to dotyczy wielu krajów, które po prostu są na naszej planecie Ziemia, ale między innymi dotyczy to właśnie Tajlandii, z której do Ciebie nadaję.
Kolejna sprawa. Myśląc pozytywnie na temat pieniędzy, zaczniemy szukać sposobów, żeby te pieniądze zarobić. Oczywiście mam tutaj na myśli sposoby legalne, uczciwe i tak dalej. Nagle w człowieku pojawia się energia, pojawia się kreatywność, pojawia się chęć szukania rozwiązań. No i również w dalszej perspektywie, jeżeli już zaczniemy zarabiać te pieniądze, no to będziemy myśleć, w jaki sposób je dobrze po prostu wykorzystać. Miejcie, słuchajcie, pozytywne nastawienie do pieniędzy. Myślcie na temat pieniędzy w sposób pozytywny, bo one tak naprawdę pomagają w tym życiu. Same w sobie nie są ani dobre, ani złe. Są nośnikiem pewnego rodzaju wartości, są również narzędziem. Same w sobie oczywiście nie sprawią, że będziemy szczęśliwi, natomiast temu szczęściu mogą dopomagać. Jeżeli masz poukładane, mówiąc kolokwialnie, w głowie, jesteś osobą z otwartym umysłem, jesteś osobą pozytywnie nastawioną do życia, do innych ludzi, no to mając więcej pieniędzy, będziesz sprawiał lub sprawiała, że to życie będzie o wiele lepsze jakościowo i bardziej szczęśliwe, nie tylko dla nas, ale dla wszystkich, którzy nas otaczają. Pozdrawiam Was serdecznie, krótki poranny odcinek, pozytywne myślenie na temat pieniędzy. Myślmy o nich w dobry sposób, zarabiajmy je, pomnażajmy i osiągajmy finansową wolność. Wszystkiego dobrego!